Hej, cześć, siemanko ludziska, z tej strony Robinskateboard, oto zagrajmy w Gothic 1 Mroczne Tajemnice. Jak widzicie, znajdujemy się z powrotem na wieży, gdzie jest oczywiście dziecię Innosa. Poradziliście mi, a przynajmniej śmieszną całkiem poradę mi daliście, że można tego cwaniaczka, awatara Innosa zabić. Oczywiście już przebyłem z nim rozmowę, on ma podobno jakiś zajebiście super dobry mieczyk. Można się z nim zabawić w ten sposób, że <laughs> w ogóle jego głos.
Jeśli szukasz kłopotów, to trafiłeś na właściwego człowieka.
Oh shit!
Nigdy więcej tego nie próbuj.
<laughs> Tylko właśnie problem w tym, że on jest takim cwaniaczkiem, że trzeba bardzo uważać na niego. Ma najlepszą broń oczywiście i przez to może nas bardzo łatwo zabić. Można go wykończyć tylko w jeden sposób. On jest nieśmiertelny ogólnie. O, czekajcie, poziomka. Zjem od razu. O, nie, nie będę zjadał poziomek. Czekajcie. Łuk mi się popsuł. Jakbyśmy do niego strzelili, można go zabić w jeden tylko i wyłącznie sposób. Spokojnie, on jest tak naprawdę nieśmiertelnym bohaterem, więc luz.
Co chcesz zrobić z tą bronią, człowieku?
Jeśli do niego strzelimy i wyskoczymy z wieży...
Jak natychmiast nie
O, Bezi skocz! Cholera, znowu mi się nie udało. <laughs> Nieudane próby to jest to, co lubię. Oczywiście ciężko go załatwić przez to, że jest taki mocny. Oczywiście tak, tutaj oni obydwoje są do
Jeśli szukasz
Szybko się uczysz.
mnie nastawieni wrogo, przynajmniej wiecie, no jestem niby wysłannikiem Innosa i tak sprawy, ale oni tutaj mnie niezbyt lubią. Trzeba będzie szybciej się uporać ze skokiem, czyli wyciągnąć nasz łuk, strzelić i zwiewać, Bezi zwiewaj!
Jeśli szukasz kłopotów,
Uuu, spadaj na dół! Chyba powinno się udać. Oczywiście korzystamy z buga. I czy on wyskoczy za nami z tej wieży? O, ciekawe. Chyba nie. Może jakbyśmy się przesunęli trochę bardziej w prawo? Albo do tyłu, albo w lewo. Myślę, że może być po prostu niezbagowalny ten cwaniak. Zaraz się okaże. A, widać, że biega. Dobra, wiecie co, to jest głupie w sumie, bo po co mi jego broń? Niby jest najlepszą jednoręczną, ale po co mi tak naprawdę ta broń, skoro i tak mam już zarąbistą broń? Jestem ciekaw po prostu, jaka to broń jest, ale nie ma co tutaj wykorzystywać jakichś bugów i tak dalej. Odbyliśmy już kiedyś tą rozmowę, ja po prostu chciałem sprawdzić, czy to jest realne, że tak powiem, i że można mu zabrać tą broń. Tak, dlatego ja się już wczytam, oczywiście w miejscu, w którym no tutaj Uriziel leży oczywiście plackiem, mimo że no wiecie, już padł gdzie indziej. Można podobno te świeczniki zabrać, no nie wiem, mi się jakoś nie podświetlają. No i tak, otwieramy dzisiaj, sprawdzamy do końca wyspę oczywiście. Ma on tutaj, Uriziel miał parę skarbów schowanych na pewno, więc spróbujmy. Miejmy nadzieję, że nie będzie trudny kufer. Lewo, prawo, o, już zacząłem, dobrze. Okej, lewo, lewo, prawo, prawo, oj. Oczywiście tak, lewo, lewo, prawo, lewo, lewo. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, oj. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, lewo. No niestety. Lewo, lewo, prawo. Ojej, ja już zaczynam wymyślać. Lewo. Kurde no. Lewo, lewo, prawo, prawo. Ej, wiecie co? Wezmę sobie kartkę i długopis.
Okej, mam już jakieś kartki, więc będziemy próbować otwierać zamek. Lewo, lewo, prawo, lewo. Dobra. Lewo, lewo, prawo. Ponieważ będzie szybciej, łatwiej i tyle. Lewo, lewo, prawo, prawo. No nie, to będzie lewo tutaj. Nie wiem nawet na czym piszę w sumie, mam nadzieję, że to nie jest jakaś ważna kartka ze szkoły, bo by było lipnie. O! Dobra, lewo, prawo, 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 prawo. Nie, trzy razy w prawo, a potem będzie w lewo. Okidoki loki, więc spróbujmy dalej. Oczywiście otwieranie skrzyni to moje ukochane zajęcie w Gothicu, jakby kogoś to zdziwiło. Prawo, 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 lewo, lewo. Okej, czyli dalej będzie już w prawo. No niestety, no taka tutaj przypadłość jest, że znaleźć klucze, nie ma kluczy do takiej skrzyni niestety i musimy się bawić z wytrychami. A otwieranie kuferków w Gothicu to jest jednak trochę męka i dlatego musimy się bawić i tracić czas na zbędne otwieranie. Oczywiście nie chciało mi się szukać jakichkolwiek kodów wcześniej. Teraz było lewo, lewo, dobra, czyli dwa razy lewo, lewo jeszcze i prawo z powrotem. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, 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 prawo. I teraz spróbujmy lewo będzie. Okidoki, coraz bliżej myślę, że końca zamka. Oczywiście te kufry pewnie będą jednymi z najcięższych w grze, ponieważ wiadomo, w końcu to kufer samego tego Uriziela, a Uriziel, jak sami wiecie, to niezły cwaniak. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, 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 prawo. Ej, kurde, przecież nie wcisnął się raz w klawisz. Oczywiście, i dzisiejszy odcinek nagrywam czymś innym niż Fraps. Jestem ciekaw, czy to się właśnie nagrywa w sumie, bo nawet nie sprawdzałem. Prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo. Dobra, będzie prawo, prawo, lewo, potem prawo. Tak, czymś innym niż Fraps, ponieważ właśnie odnalazłem fajny programik, DX Story się nazywa i właśnie też nagrywa z wszystkich praktycznie gier, możliwość jest. Ej, co jest? Przecież zajebiście dobrze kliknąłem. No, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, prawo, prawo, prawo. O szlak, tam nie ma tego jednego prawo, no kurde, i już popsuty cały kod mam, no. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. No i w lewo. Oczywiście tak, łamanie wytrychów to chyba najbardziej wkurzający odgłos w grze, ale już przemilczę ten fakt. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, prawo. Kurde, po co ja kliknąłem to lewo? Nie wiem. Co mnie podkusiło? Cholerne zamki, nie lubię tego po prostu. Chyba najbardziej wkurzająca rzecz na ziemi. Lewo, lewo, kurwancka, w prawo. Już mnie zaczyna denerwować. Co z tego, że otwieram go, ale widzicie sami. Napisaliście: Robin, otwórz skrzynię. Oczywiście, że chcę otworzyć tę skrzynię, ale kurde, dlaczego muszę się męczyć pół odcinka z jedną gównianą skrzynią? To jest strasznie denerwująca sprawa. Lewo, prawo, prawo, lewo. Kurde, dwa razy w prawo będzie.
Oh, come on, skrzynio, otwórz się, bo nie chce mi się już tracić czasu na takie gówna. Już bym dawno przeszedł tego Gothica, gdyby nie te pieprzone skrzynie. No i co jest? Przecież dobrze podałem. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, prawo. I teraz będzie lewo. Kurwa, znowu prawo! Jakim prawem to prawo? Ja, you know. Gothicu, przestań mnie nerwić, bo mnie szlak trafi z tymi skrzyniami. Ej, nie, serio. Ile razy kliknąłem? Okej. Wystarczająco. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 prawo. No jak to nie w prawo? <laughs> Chyba zaraz coś mi się stanie złego. Już nie. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo. Jezu! Jest! Jest! Udało mi się! Oboka potępieńca. Oh shit, ale to mocne. 34 czarne perły, 20 czarnych rud i szata mrocznego mistrza. Ja pierdolę. Ale fajne. Ale tyle się namęczyć, po co tak naprawdę? Dobra, nie będę się nawet wczytywał. I tak mam wytrychów od cholery i więcej, ale po prostu nie zapisałem całości kodu. Znaczy, no, nie chciało mi się zapisywać. Ile ja mam jeszcze wytrychów? Mam nadzieję, że jeszcze jakiś został. Wytrychy, gdzie się schowałyście? Ej, wytrychów, gdzieś przegapiłem wytrychy. Gdzie są wytrychy? Czekajcie, coś mi się tutaj nie podoba. Wytrychy gdzieś się podziały. Nie wiem, przegapiam. 65, dobra, taka ilość, luz. No jak widzicie, zdobyliśmy strasznie dużo rzeczy. Matko boska, kartka mi uciekła. A to zła kartka. Okej, tak. Pierwsza skrzynia za nami, jej kod był jakiś cholernie przegięty. I oczywiście druga nas czeka. Lewo, prawo. Oczywiście już wytrych pękł, bo czemu by nie? No przecież, Robin, jakżeby inaczej. Lewo, lewo, prawo, prawo. Okej, lewo, prawo. Nie, no po prostu skrzynie. Wiecie co? Już dawno bym był daleko stąd, gdyby nie te pieprzone skrzynie. Ale oczywiście nie, po co ten? Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, prawo, lewo. Czekajcie, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, żeby nie zapomnieć przypadkiem. Dobra, lewo, teraz będzie znowu prawo, prawo, okej, będzie prawo, lewo. Wiecie, od razu sobie wolę zapisać. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo. I teraz będzie lewo, potem lewo, prawo. Okej, lewo, prawo, lewo znowu będzie chyba tutaj. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. Będzie prawo, lewo. Nie, stwierdziłem, że nie będę się już denerwować na tę skrzynię. Już mnie szlak trafia, szczerze powiedziawszy. Tak, gotuję się w sobie, że tak powiem. Ale nie ma co się wkurzać, oczywiście, no to jest też część jakiegoś gameplayu. Jest lewo i będzie tutaj prawo. Niestety tak, no Wiecie, jak to jest, no skrzynki to też część Gothica, oczywiście za którą najmniej tęsknię, gdy siadam do nagrywania, ale jeśli się trafia taka skrzynia na, że tak powiem, horyzoncie, tu było prawo, tu postaramy się o prawo i skrzynka otwarta. Jeśli trafia się taka skrzynka również na horyzoncie, no to trzeba ją otworzyć, nie ma innej opcji. Podam wam kod: lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. Mamy pierścień maga 1, pierścień maga 2, amulet maga i pocałunek wampira, czyli cały ekwipunek dla maga, jeśli byście chcieli zdobyć. Ja bym sobie założył ten pierścień potępieńca, czy jak on się nazywa, bo mamy wojownika, który daje 10 do siły i 25 do życia, a mamy ten potępieńca, za chwilę go znajdę. Dajcie mi chwilę. Mordraga, magii, magii, amulet maga. Potępieńca, 20 do siły i 50 do życia, czyli dwa razy mocniejszy taki pierścionek. Ja go sobie oczywiście założę chętnie, czyli opoka. O kurwancka. Nie! Nie, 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 nie! Jeśli nie zapisałem w mordę jeża. Ale dobrze, że kod zapisałem. O dobra, zapisałem się przed drugą skrzynią. Boże, Boże, dzięki ci, o Boże, za to, że stworzyłeś sejwy. Znaczy się, no twórcy Gothica, że stworzyliście sejwy, bo chyba mnie by szlak trafił, krew jasna zalała, gdybym się nie zapisał przed tym. Powinni robić autosave'a przed każdą głupią moją decyzją. Taki powinien być skrypcik już w grze wmontowany, że o, Robin będzie robił coś głupiego, szybko autosave. I wtedy wiecie, jeps, ja zakładam taki pierścień, umieram, ale mam autosave'a. Taki specjalny Robinowy, bo wiecie jak to jest ze mną, że ja naprawdę tardzę na całego, znaczy się robię takie rzeczy, że to się filozofom czasami śniło, ale widzieliście, no fajny pierścień, ale nie możemy założyć, bo nas Beliar jebie w oczy. O, nie, żartuję oczywiście, tak brzydko powiedziałem. Ojej, przepraszam. Opoka potępieńca odpada w podskokach, w przeskokach, nie wiem jak to ładnie powiedzieć. Lipa straszna, nie chcemy tego. Okidoki ludziska, więc rozejrzyjmy się teraz po tej okolicy. Pisaliście mi, o, niezłe krzaki, o, orku, pięknie, powinieneś to ogolić, o. Okej, mamy tutaj powbijane jakieś różne rzeczy, Bezi chyca po prostu. Hyce nad hycami tworzy. Oczywiście ja sobie tutaj chętnie pozwiedzam, ponieważ nigdy nie wiadomo, co w takich krzakach może się chować. Może jakaś Elina znowu się trafi. Ohoho, Bezi dawno nie ten tego, no. Dobra, możemy skoczyć na szybki numerek później. Ohoho, żartuję. Dobra, obejrzyjmy w takim razie piękne mury. Mówiliście o jeszcze jednej skrzyni koło orków. To jest dobry znak, ponieważ czeka nas jeszcze jedno otwieranie skrzyni. Ach, wiem, że się cieszycie na pewno. Ja nie, naprawdę się nie cieszę. O, przewrócona latarnia. Ciekawe. Jakaś ta twierdza taka świetna. Podobno to jest w ogóle na wyspie Avalon. Ta właśnie twierdza. To jest śmieszne, bo właśnie Avalon. O Avalonie śpiewa koleś w knajpie u tego. Jak on ma? Koleś w knajpie W obozie dla tych. Ojej, jak oni mają? Obóz, no. Ten obóz, stary obóz, kopalniany obóz, stary kopalniany obóz. Ej, czekajcie, bo tam jeszcze widziałem. O, tam widzę w środku orka. Dzień dobry, skąd się pan tutaj wziął? Jakim cudem pan jeszcze żyje? Na strzała taki ork, smaczno. Gdzieś podobno tutaj skrzynię przegapiłem. Gdzie ja tą skrzynię przegapiłem? Gdzieś na początku, gdzie biłem pierwszego orka. Podobno tak pisaliście. Możliwe, że jest w którejś z chat. Dlatego nie zauważyłem wcześniej. Myślałem, że tam jest skrzynia, a tu nie była skrzynia. Jak to się stało? Mój wzrok nie ten sam, Robin się starzeje, stawy bolą, wyskakują. Ja żartuję, jeszcze nie jestem aż taki stary, ledwo 20 na karku. Nawet jeszcze nie, bo dopiero 27 stycznia. Ohoho, tak chwalę się, że będę miał niedługo urodziny, widzicie? Dobra, ja tutaj przecież już te skrzynie już otworzyłem wcześniej. Nie wiem, czy ktoś przegapił, czy nie, ale może to nie są te skrzynie. Obydwie są otwarte, więc nie ma po co. Możliwe, że... Tutaj coś na tym statku? Nie. Gdzieś przegapiłem skrzyneczkę. Podobno przy orkach. Dobrze. Warto będzie poszukać. Może gdzieś w tych ruinach się schowała ta skrzynka. Za chwilę się okaże. A, chyba nie tutaj. Zaraz zobaczymy. Może gdzieś tutaj. Ahoj, skrzyneczko, gdzie jesteś? Gdzieś zginęła, a i nie znajdziemy. Nie no, miejmy nadzieję, że się odnajdzie. Mam nadzieję, że nie kłamaliście i teraz nie biegam bez potrzeby, że tak powiem. W kółko Macieja. Gdzież mogłaby być skrzynka? Wiem, że można się dostać jeszcze do zamkniętej tej tutaj za kratkami. Oj, Bezi, ale wślizg. Dobra, weź idź jak człowiek. Można się podobno dostać do właśnie tej skrytki takiej, co jest tam. Za chwilę ją wam pokażę. Tylko nie pamiętam, gdzie kołowrotek się znajduje. Tutaj jest skrytka, proszę bardzo. Tylko właśnie kołowrotek do niej podobno znajduje się w jakimś innym miejscu. To jest laboratorium tego cwaniaka. Tam widzę po drugiej stronie harpie. Ciekawe, czy śmiertelnie niebezpieczna. Okej, a od drugiej strony od góry jakoś nie wlezę? A, widzę chyba jakieś wejście. <laughs> Widziałem po drugiej stronie zawalony mur. Myślicie, że uda mi się wejść po nim? Bezi, cwaniaku, pokaż jak chycasz. Jo. O, słabo chycłeś. 1 na 10. Dawaj, postaraj się trochę. Dla widzów zrób, no cwaniaku. Postaraj się dla widzów. Dla widzów nie zrobisz takich hyców, wiesz co? Wstydziłbyś się. Mistrz chycania chycać nie może na górę. Nie, no chyba Bezi nie chycnie, ale widzę, że... A czekajcie, jakbyśmy zrobili inaczej? Bezi, nie baguj się, tylko właź na mur. Mam pomysł jeszcze jeden, bo można w sumie wleźć po murze i nie będziemy musieli chycać jakoś cwaniacko, tylko wystarczy normalnie. I jestem ciekaw, gdzie ta skrzynia, którą niby przegapiłem gdzieś tam u orków. O, tędy też chyba powinno się udać wejść. Miejmy nadzieję, że tak. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, 3, 2, 1. Okej, chyba powinno się udać. Więc Bezi, ahoj, przygodo! Nie zabij się przy okazji. Mamy harpię piękną. O, mamy kryształ. Kryształ teleportacji, południowa część wyspy.
Mamy miecz, dzięki zdobędziemy jego zdobędziemy w ten sposób, że użyjemy telekinezy. Znaczy najlepiej telekinezy. Czy mogę go użyć? A nie, to nie jest miecz jakiś, który mógłbym, że tak powiem, podnieść. Tu nic widzę, że ciekawego nie ma poza stołem alchemicznym. No i kolejnymi dwiema skrzyniami. Och mój Boże, tak bardzo się stęskniłem za wami skrzynię. Tak naprawdę to po prostu umieram, jak tylko widzę skrzynię, którą będę musiał znowu otworzyć. Więc długopis, karteczka i lecimy kolejne kody. Jak zajebiście po prostu. Okej, moi drodzy. Lewo, prawo. Oczywiście pierwszy. Lewo, lewo, prawo, prawo. Okej. Lewo, lewo, prawo, lewo. Okej. Lewo, lewo, prawo, lewo. Już mamy początek. Lewo, lewo, prawo, lewo. Okej. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo. Potem będzie w prawo znowuż. Więc tak. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo. I tutaj będzie lewo. Jakże sympatycznie. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, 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 lewo. Kurka! I nie pamiętam to za bardzo. To było lewo, lewo i prawo, prawo. Czyżby? Cholera, nie wiem, bo za długo. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo, lewo. A nie, tam nie było tego jednego lewo. A, widzicie, mój błąd, mój błąd. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. Kurde, no i nie lewo, no i czemu nie lewo? No bo nie prawo, no. <laughs> Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, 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 lewo. Jak to nie lewo? No Jezu, kolejne prawo? Aż 4 prawo? Chyba pójdę na prawo. <laughs> Nie, żartuję. Chciałbym pójść na informatykę, ale pewnie nie dostanę się. Ale mniejsza, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, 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 prawo. I teraz orgazm. O, eliksir siły, eliksir zwinności, napój wiedzy, eliksir życia, eliksir ducha. O mój Boże, jakie zajebiste mikstury. O, Robin normalnie jackpot, tak zwany. <laughs> Ale English. Okej, ostatnia skrzynka. Lewo, prawo. <laughs> Okej, miejmy nadzieję, a może będzie miała taki sam kod jak ta obok. Lewo, lewo, prawo, lewo. Nie. Czyli lewo, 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 prawo, prawo, prawo. Okej, lewo, lewo, prawo, prawo. Standardowy taki kodzik. Zobaczymy. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. Okej, czyli będzie lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo. Kurde, Jezu, Jezus, nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę takich skrzyń, bo nie liczyłem, ile razy dawałem lewo, lewo, prawo, prawo.
O shit, dobra, jeszcze raz liczymy. Lewo, lewo, prawo, prawo, raz. Lewo, lewo, prawo, prawo, dwa. Lewo, lewo, prawo, prawo, trzy. Lewo, lewo, prawo, prawo, cztery. Lewo, okej. Czyli tutaj jeszcze raz lewo, lewo, prawo, prawo. Potem raz lewo i znowu w prawo. Okidokiloki. Bardzo fajny zamek. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo. Kurde, jakiś tłusty beat. Jeszcze gimpera rapowanie podłożyć pod to, już w ogóle byśmy byli w domu. Jo! Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo. Ech, sorry, mój błąd. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo i prawo i prawo i lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Zajebiście! I końcówka to są lewo, prawoki normalnie same. No właśnie, wymyśliłem chyba jakieś nowe cudo. No i tak, i eliksirki kolejne. Napój z pełzaczy. Pozwala nawiązać kontakt ze śniącym, bonus do maksymalnej many 10 i napój przyspieszenia. Pięknie, o, ale siła. Dobra, jak ja to łyknę, to będę bogiem. Moglibyśmy się teleportować za pomocą zielonego kryształu, który znajdujemy oczywiście, o nie tędy, tutaj, na kryształ teleportujący na południową część wyspy. Nie wiem dokładnie w które miejsce, ale teleportujmy się. Przed chwilą go zdobyłem, także przetestujmy. Okej, i on teleportuje nas, aha, tutaj. Aha, czyli przed twierdzę nas teleportuje. Chwila, to czy ja aby na pewno dobrego kryształu użyłem? Północną i południową. A to ja do północnej jeszcze chcę wrócić. A nie chcę się biegać te 5 metrów. Bezi będzie tłustym obibokiem, któremu nie będzie się chciał biegać. Okej, tędy. Ale zrobię zapis, ponieważ udało mi się. Jezus, ten odcinek to chyba nie wiem, przeznaczę tylko tym skrzyniom. Świńskie skrzyneczki, które nie chcą się otwierać. Jo, dobra. Gdzie jest jeszcze jedna skrzynia? Mówiliście, że gdzieś na ziemiach orków, ale ja już tam te dwie otworzyłem i nie wiem, gdzie są kolejne. Nie wiem, czy przypadkiem nie ma ich tutaj już więcej. Jezu. Tylko ten odcinek jeszcze poświęcę na bieganie po wyspie Uriziela. Najwyższy czas wracać i powiedzieć pradawnym, że pokonaliśmy ich największego wroga, dzięki czemu kończy się wątek pradawnych i kończymy również w ten sposób już praktycznie Gothica 1. Teraz już nie będzie żadnych dla nas wyzwań, naprawdę, praktycznie zero jakichkolwiek. Podobno ktoś jeszcze zauważył drabinę gdzieś tam przy tym właśnie, przy tych cwaniakach wcześniej, których zbiłem, gdzieś tam wcześniej o wiele. Dokładniej, ej, czy tu jest bariera w ogóle? Wow, czyli <laughs> twórcy przenieśli barierę chyba nad też tutaj, że tak powiem, to miejsce. Nie spodziewałem się bariery w tym miejscu nawet. Podobno gdzieś tam. No rzeczywiście, dobrze ktoś zauważył drabinę na właśnie tą wieżę, gdzie zabiliśmy tego dwarfa. Oczywiście oni będą uciekać, bo oni się nas boją, bo jesteśmy koksami, leją już po gaciach i tyle. <laughs> Tutaj jest drabina. Bardzo słusznie ktoś zauważył. Ja wcześniej nie zauważyłem przez to, że są tu krzaki i tak dalej, ale chyba nie można na nią wejść. O, to smutne. Ciekaw jestem, czy coś na górze ciekawego było.
W sumie można spróbować wejść w trochę bardziej cwaniacki... Ej, tu jest bimber! Dawać ten bimber. Myślicie, że w jakiś bardziej cwaniacki sposób byśmy wleźli tam? Mi się wydaje, że jest szansa. Jeśli uda się wskoczyć nam na... Czekajcie. No, ja chcę bimberek. Dawać mi bimber. Bimber. I tam jakbyśmy weszli? Znaczy tak, jeśli oczywiście będzie chciał współpracować. No Bezi, no nie przesadzaj, na taki słupek na przykład nie wskoczysz. Wskoczysz, ty to jesteś cwaniak. Okej, dzięki temu już możemy zrobić hyc. A, drzewo. Czemu mnie to nie zdziwiło? Świetnie, uwielbiam drzewa w tej grze, po prostu są świetne, nie do przejścia. <gasps> O mój Boże, jakie palmy. <laughs> Okej, tam po drugiej stronie jest oczywiście ten. Dobra, i myślicie, że teraz jakoś się uda? Ta, Bezi, fajnie by było, jakbyś umiał chodzić przez drzewa. Znaczy, widzicie, liście są śmiertelnie niebezpieczne, są gorsi niż orkowie. Oh shit, Bezi, ląduj, ląduj! Okej. Okej. Myślę, że to może być śmiertelne w skutkach. Spadniemy na dół i się pozabijamy. Ale czemu? Bo możemy. I Bezi dajwuje. <gasps> Nie, no kurka, rurka, miałeś nie robić takich trików. Ej, tam na dole jest zatopiony statek. Ale po cholerę mi tak naprawdę ten statek. Widzę, że chyba jednak nie uda nam się wejść na górę. Znaczy się tam, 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 tam. Ale tam nie widzę nic poza mrygającymi. Tam jest dyskoteka chyba. Wiksa jakaś, remiza, nie wiem, pewnie tam jakieś disco polo jadą ostro. To nie ma po co tam w sumie włazić. Czy jest tu jakiś cwaniak, którego jeszcze można zbić, który nie został jeszcze przeze mnie pobity? Wy wszyscy już zostaliście pobici. Biegają w kółko i srają po gaciach. O! Tu jest jeszcze jakaś skrzynia. Ja już tą skrzynkę otworzyłem? Ta jest, już dawno. Dobra, mam nadzieję, że nagrywa się to ładnie, bo będzie lipa, jak się okaże, że program dał dupy na przykład. To jest wielki test zaufania dla tego programu, ponieważ jeśli ten Dake Story ładnie mi nagra tego Gothica, to już będę tylko i wyłącznie go używał. Podobno jest zarąbisty do mocniejszych gier. Można ustalić na przykład, ile procesorów ma używać, jaki ma być ten. Wszystko można ustawić w ogóle, świetna opcja. Hej, siemanko, dzień dobry, dokąd panowie się wybierają państwo? Dzień dobry, do wyboru do koloru, wszyscy prawie łysi, <laughs> haha, jaki kibolski, znaczy jakie kibole ostro. Dzień dobry, raz. Nie chcę ich zabijać, dwa. I, a, bo oni przyszli pooglądać spadające gwiazdy. Przepraszam, że przeszkadzam. Kurde, nie chciałem w taki głupi sposób kończyć waszego przyjemnego wieczoru. Jeszcze tego cwaniaka po środku bym chciał strzelić, ale widzę, że ten jest jakiś wyjątkowo cwany. O nie, zaczął mi uciekać, chodź tu. Jeps, dziękuję. Dobranoc, do widzenia. Okej, czy ja mogę wam coś zarąbać? Ten cwaniak ma tutaj coś założone. Ej, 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 ile on miał rzeczy, miał nawet jakąś runę.
Nie pożyje.
Okej, więc palcie się dalej, ja sobie idę.
Pożałuję.
Ej, Bezi, co jest? What the fuck? Nie bądź jak wojna, który spada gdzieś w przestworza.
Nawet nie zdążysz tego pożałować.
Kurde, masakra, te niektóre gry to są świetne.